Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przedstawię wam nowego buga na Star Ridera. Ja po prostu jak wejść na teren Star Rider nie posiadając go. E, nie zapomnijcie także o zostawieniu łapki w górę i teraz już naprawdę więcej nie przedłużam i bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. A więc tak, e, widzicie, jestem na e, innym moim koncie, zupełnie innym. E, jak coś, to przepraszam za to, że teraz jest taka jakość obrazu, nie jest taka jak zawsze. Ze względu na to, że przez anti-cheata, jakiego wprowadziło S S O, nie mogę nagrywać tak, jakbym chciał, no to niestety muszę tak. Więc tak, widzicie tutaj, że mam Star... nie mam Star Ridera. Widzicie tutaj, że ja nie mam Star Ridera. Tak, nie mam go, niestety, na tym koncie. <laughs> Chociaż to konto ma piąty poziom, no ale to nam nieważne. Teraz musimy po prostu zrobić buga, którego wam już pokazywałem parę dni temu. Był z tego filmik, więc tak, siadamy ko- z konika, musimy być oczywiście tutaj. I teraz tak, e, siadamy na tej ławeczce naszej ukochanej, klikamy na imię naszego konia, klikamy na zmień nazwę, losowe i zamykamy. I teraz, kiedy już po prostu możemy chodzić, jedziemy do centrum handlowego. Mam nadzieję chociaż, że ta jakość nie jest aż taka zła, bo jak nie, to naprawdę będzie źle. Dobra, kiedy już tu jesteśmy, wstajemy z ławki i, jedzie, i idziemy do sklepu zoologicznego. I też mam nadzieję, że S S O szybko to naprawi. Ja już się kontaktowałem z supportem. E, I jeżeli macie jakieś problemy z grą, to piszcie do supportu, powinni wam w jakiś sposób pomóc. E, wiem także, że już starają się to naprawić, ale no to też trochę może potrwać, bo jednak to jest taka duża zmiana, jeżeli chodzi o grę. A więc tak, kiedy już prawie doszliśmy, dobra, kiedy już doszliśmy, e, wchodzimy i wychodzimy, żeby pojawił się nam konik. Konik jest, klikamy na sklep globalny, zamykamy i wsiadamy na konisia. Teraz musimy pojechać do podwózki, a więc tak, wchodzimy do podwózeczki. Wow, wow, wow. <laughs> Wchodzimy do podwózeczki, zamykamy to okienko i uderzamy się w ścianę. Gotowe? I teraz tak, klikamy na telefon, klikamy na wezwij podwózkę. E, I tak, e, jesteśmy sobie, e, bo ja mam stajnię tutaj, więc teraz tak, nieważne gdzie macie stajnię, wchodzicie po prostu do stajni.
I wow, przepraszam, czekajcie, ja to posprzątam. Ja nie, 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 nie będzie tu bałaganu na tym koncie. Nie, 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 nie. Dobra, <laughs> kiedy już posprzątaliśmy i, i jesteśmy w stajni i zrobiliśmy buga na nieśmiertelność, e, możemy przystąpić do kolejnego kroku. A więc schodzimy z naszego konisia, pięknisia i musimy to zrobić tutaj. Klikamy tutaj, wchodzimy, klik, siadamy jakby na, te, na tym krzesełeczku. Klikamy na imię naszego konia, na zmień nazwę losowe i zamykamy. Wchodzimy. I teraz patrzcie, to jest mega ważny krok. E, klikamy na e, pyszczek naszego konia. Pokazuje nam się coś takiego. Klikamy O na klawiaturze. E, jeszcze raz klikamy. Wsiadamy na konia. Teraz chwilę jest coś takiego, ale my mamy to. I to jest najważniejsze. Teraz musimy zejść i w, jakby iść tutaj do tablicy. A, i musicie to zrobić na koniu startowym. Zapomniałem wam tego powiedzieć. Jak robicie tego buga, musicie się liczyć, że musicie go zrobić na, na koniu e, startowym, bo inaczej wam się nie uda. A więc tak, klikamy na tablicę, klikamy na wygląd konia początkowego, OK. Czekamy sekundę. OK. Dobra. Klikamy na dosiądź konia i jak klikniemy, to będziemy musieli szybko nacisnąć X na klawiaturze, więc przygotujcie się, klikamy. I szybko X, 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 X. I jeszcze raz wchodzimy. Wow, tu się te wszystkie... Wow, co tu się dzieje? Uuu. Nie za dobrze, chyba jakieś tu się coś popsuło. Klikamy jeszcze raz i znów siadamy. I kiedy już to zrobiliśmy, to już takie najtrudniejsze za nami. Klikamy na anuluj i na OK. I patrzcie, co się teraz wydarzy. Tak trochę pomryga ten ekran. I będziemy tutaj, będziemy tak w zasadzie w niebie. <laughs> Jesteśmy w niebie. Ja tego buga robiłem, jak jeszcze e, nie miałem lifetime'a. Wow. Możemy sobie po prostu tutaj zobaczyć, jak to wszystko z góry wygląda. Na przykład tu jest ten cały ratusz, tu są mistrzostwa, tu jest takie wielkie pole. No, fajne to jest, fajne, podobuje mi się mega. I teraz tak, e, teraz trochę będzie trzeba zrobić tak, że jak jesteśmy sobie tutaj, bo tutaj jest pod nami, pod nami jest taka niewidzialna ściana, znaczy podłoga taka niewidzialna. I jak zaraz się poruszę, to spadnę, patrzcie. Wow. O. I spadam. Ale, żeby to się udało, klikamy na sklep globalny i czekamy.
Zamykamy, aż spadniemy. Wow. Dobra, zamykamy. I jesteśmy y, na farmie Steve'a, nie posiadając Star Ridera. A więc powiem wam, że mega super. Teraz jedyne co, to będzie troszeczkę problemowe, bo ja na tym koncie nie mam odblokowanego tutaj tego zegara. Jeżeli wy macie dostęp do tego zegara, to po prostu wejdź, wejdźcie tam i wyjdźcie. I będziecie mogli wsiąść na konia. Ale ze względu na to, że ja tutaj nie mam zegara, a co po niektóre osoby też mogą nie mieć zegara, a więc jeżeli nie macie zegara, wiem, że to co powiem jest mega smutne, ale musicie iść na pieszo postacią do... W ogóle nie wiem, dlaczego to jest Justin, ale nie wiem. Nie wiem, czy to te stare zadania, gdzie my się uczyliśmy skoków, bo to konto jest z tamtych lat. Nie wiem, dziwne. <laughs> Idziemy do Baronowej na pieszo, żeby wejść tam do tej jej biblioteki. I jeżeli macie tutaj odblokowane te zadanka, to normalnie wchodzicie tutaj, ja nie mogę. Wchodzicie tutaj i wychodzicie. I, i, i macie konia i możecie już wszystko robić, co wam się podoba. Ale no niestety nie, więc jeżeli nie macie, to biegniecie do biblioteki na dworze Srebrnej Polany. A i jak coś, żeby nie było, bo nie wiem, czy on to powiedziałem, chyba nie. E, to jeżeli macie tutaj, klikniecie sobie L na klawiaturze i klikniecie sobie w dostępne i tutaj będziecie mieli jakieś zadanka, które są tutaj właśnie na tym terenie. To spokojnie możecie je robić, bo, bo tak. Ale jeżeli tutaj nie ma zadań, bo ich jest milion razy więcej, ale po prostu są też takie zadanka, które są zablokowane przez to, że nie macie kupionego tego Star Ridera, nieważne czy jesteście na terenie Star Rider. Więc po prostu jeżeli nie macie, no to nie możecie zrobić. No. Ale na przykład jeżeli, czekajcie, coś by tutaj było, chyba ja tu nic nie będę miał niestety, ale jeżeli bym tu coś miał, na przykład, nie wiem, yy, w Jodłowym Gaju załóżmy, albo, albo na farmie Steve'a, uuu, dobra, udało nam się, no to spokojnie możecie zrobić to normalne, jakby no, bo to też jest ten bug. A jeżeli nie macie zadanek, wow, to możecie sobie po prostu zwiedzać te tereny. Ja na przykład chciałem powiedzieć, przez to, że jak się robi tego buga, nie można używać podwózek, bo nie, trzeba wszędzie jeździć na pieszo. Na przykład też możecie archeologię robić. Ja tak robiłem. Yy, I ten. Trzeba jeździć wszędzie na pieszo. Ja przez to się naprawdę nauczyłem jeździć w ogóle po tej mapce, więc w ogóle jeździć po całym tutaj Jorvik, jak na razie, bo na razie żadnego nowego terenu nie ma, ale po tych terenach, które są, nauczyłem się jeździć i to mega naprawdę pomaga, którą drogą, gdzie, kiedy skręcić. Mega.
I wchodzimy. Czekamy. I możemy sobie tak i wychodzimy. I nasz konik automatycznie się tutaj pojawi. Możemy na niego wsiąść i robić y, wszystko, co nam się podoba. Y, chcę wam powiedzieć, że z tego co pamiętam, to chyba nie można robić wyścigów. A i tutaj będzie dowód, że nie można korzystać z podwózek, a więc proszę bardzo. Właśnie, gdzieś coś takiego, nawet się nie pokazuje, że nie mam Star Ridera, tylko po prostu nie działa to. Yy, tak, tak. A i jeszcze ten bug jest na to, że nie widzicie ludzi, więc no. Jak chcecie widzieć ludzi, to musicie sobie kliknąć w jakiegoś konia do kupna i zamknąć. I powinni się ludzie chyba pojawić, prawda? Czy nie? To jeżeli to wam nie pomoże, bo nie wiem, czy to działa, bo teraz zmienili to, więc no. Klikamy sobie w sklep jakikolwiek i zamykamy. I teraz na pewno są ludzie. Teraz są ludzie, tylko ktoś, chodź tu. Osoba jakaś. Jest tu kto? Co to za woda jakaś? Ja nie mogę. O, widzicie, tam ktoś jeździ, jedzie. Jedzie tu. Ktoś jedzie. No. To macie dowód, że, że to działa. Więc no, fajnie. <laughs> A więc tak, jeszcze chciałem zobaczyć, czy działają wyścigi, więc yy, tak, sprawdźmy. O, jest jakaś osoba. Aha, zniknęła. Dobra, sprawdzimy. A, ja tu nie mam na tym koncie tutaj wyścigów. Ale jeżeli ten, to możecie sobie sami sprawdzić. No. Chcę wam powiedzieć, że ja nie wiem, co mi tutaj tak jakaś woda szeleszcze. Słyszycie? Teraz wam włączyłem. Co to za woda? Ja nie wiem po prostu. Cóż to za woda? A, to na pewno jakaś misja. Ciekawie to wygląda. <laughs> A więc tak, e, w tym pięknym miejscu żegna się z wami Mason i mam nadzieję, że dzisiejszy bug wam się przydał i spodobał. I do następnego buga. Cześć!